Dzień dobry Państwu. Artur Grabowski. Kolejny odcinek Sportowego Biznesu ma miejsce w Bytomiu. Mieście, które dostarczało węgiel kamienny i stal dla naszej gospodarki, ale także wybitnych sportowców i olimpijczyków. O współczesnej sytuacji sportu, rekreacji i turystyki w Bytomiu porozmawiam z zastępcą prezydenta miasta, panem Adamem Frasem. Panie prezydencie, na początek takie pytanie, w jaki sposób miasto Bytom rozwija sport, rekreację i kulturę fizyczną, turystykę?
Przede wszystkim podziękuję za zaproszenie. Myślę, bardzo ciekawy temat rozmowy, obszerny, w jaki sposób miasto wspiera te obszary działania. Jest to naszym zadaniem własnym gminy i myślę, że tutaj tych działań podejmujemy mnóstwo. Moglibyśmy bardzo długo na ten temat opowiadać. Bardzo nam zależy na tym, żeby miasto było przyjazne, żeby były strefy dla naszych mieszkańców rekreacji, uprawiania sportu, żeby mogli w jak najszerszym wymiarze korzystać z tych obiektów sportowych i to jest istotne. Istotne jest z wielu powodów. Przede wszystkim ważne jest to, żeby mieszkańcy, zwłaszcza młodzi ludzie, ale nie tylko, korzystali z tych form aktywności, z aktywności ruchowej. Jest to wspaniała jak gdyby możliwość dbania o swoje zdrowie, jest to możliwość rozwijania swoich pasji, a przede wszystkim wypełnienia tych problemów, które wiążą się z dzisiejszymi czasami, czyli cyfryzacja, mnóstwo czasu, szczególnie ci młodzi ludzie spędzają przed komputerami, przed internetem i nie ma nic lepszego, myślę, w tym momencie, żeby po prostu wypełnić tą przestrzeń boiskiem, aktywnością ruchową i to jest naszym zadaniem, żeby umożliwić naszym mieszkańcom tego rodzaju aktywność.
A czy miasto Bytom, realizując swoje cele wynikające z ustawy samorządowej, napotyka jakieś problemy, bariery związane z tym, żeby rozwijać szeroko pojęty sport w mieście?
Bytom ma szereg swoich problemów. Jednym z nich jest infrastruktura i tutaj podjęliśmy szereg działań, żeby tą infrastrukturę sportową poprawić, ulepszyć, stworzyć bardziej atrakcyjną. Jesteśmy przecież na nowym lodowisku bytomskim, stara stodoła zniknęła, jest nowy piękny obiekt funkcjonalny i takie problemy podejmujemy, czyli inwestujemy w infrastrukturę sportową. Przykładem jest lodowisko, ale tuż obok przecież ogólnodostępny obiekt rolkowiska. Remontowaliśmy również basen miejski, kąpielisko odkryte, zbudowaliśmy wodny plac zabaw, remontujemy hale sportowe, budujemy boisko dla Polonii Bytom. Także tych działań jest podjętych bardzo dużo. Potrzeb oczywiście też jest dużo i stan tej bazy no, wymaga wielu, wielu środków finansowych i wielu inwestycji. To się dzieje. Budujemy boiska, wspomagamy kluby sportowe i myślę, że tutaj podjęto przez ostatnich lat wiele działań. Tych działań jest znacznie więcej niż na przestrzeni, myślę, ostatnich dekad. To po pierwsze. Po drugie, no, borykamy się z problemami jak wiele innych miast, depopulizacji, starzejemy się, wiemy, że te problemy dotykają nas bardzo mocno, dlatego, tak jak mówię, tych szereg działań podjętych ku temu, żeby przyciągnąć mieszkańców innych obszarów, innych miast. Mamy atrakcyjną ofertę, jeśli chodzi o mieszkania, nieruchomości i tworzymy również przyjazną przestrzeń edukacyjną, sportową, rekreacyjną. Chcemy po prostu przyciągnąć mieszkańców, przyciągnąć ludzi do Bytomia.
Pojawił się wątek finansów. W jaki sposób finansujecie sport w Bytomiu? Ten szeroki, ten powszechny, ale też również ten profesjonalny.
Głównym podmiotem, który realizuje te zadania w zakresie rekreacji i sportu oraz administrowania obiektami, jest Ośrodek Sportu i Rekreacji i to jest jednostka, która administruje tymi miejskimi obiektami w większości. Oni w ramach swoich działań statutowych również w ich obszarze jest Miejski Ośrodek Sportu Młodzieżowego, czyli ponad 30 klubów sportowych, gdzie wspieramy i dofinansujemy szkolenie sportowe dzieci i młodzieży w ramach działania MOSM-u. Jak również działamy zgodnie z ustawami, z ustawą o działalności pożytku publicznego, ustawą o sporcie, czyli w ramach konkursów dysponujemy środkami gminnymi, środkami publicznymi w tych wymienionych obszarach, czyli w obszarze sportu kwalifikowanego, kultury fizycznej, turystyki. W Bytomiu działa również program stypendialny. Dofinansujemy również młodych sportowców, którzy osiągają wyniki sportowe, a takich wyników mamy naprawdę bardzo dużo. I w ramach tych stypendiów po prostu prezydent miasta, samorząd wspiera młodych, młodych ludzi, którzy rozpoczynają swoją karierę, ale i nie tylko. Jest oczywiście również spółka miejska, Bytomski Sport. Ta spółka, czy ta działalność sportowa spółki ewaluuje, oprócz działalności inwestycyjnej, bo jesteśmy w trakcie realizacji budowy boiska przy ulicy Piłkarskiej. W ramach spółki Bytomski Sport działają trzy sekcje. Piłka nożna, oczywiście ta sztandarowa sekcja, ale od niedawna również i koszykówka, również z sukcesami, jak i od stycznia hokej na lodzie. Także w ramach działania spółki miejskiej wspieramy również kolejne sekcje sportowe w mieście Bytom.
O jakich kwotach tutaj mówimy, które przeznacza samorząd każdego roku na rzecz sportu w mieście?
Jeśli chodzi o działanie Ośrodka Sportu i Rekreacji, to budżet jest około 10 milionów, z tego około 2 milionów na sport młodzieżowy. W ramach stypendiów to w tym roku przeznaczyliśmy około 300 tysięcy złotych. Działalność spółki, no trudno, nie jestem w stanie w tym momencie rozdzielić tej części inwestycyjnej, ale to jest, myślę, rząd wielkości około 5-6 milionów na działalność podstawową spółki, plus ta działalność inwestycyjna. Koszt tego boiska to jest ponad 30 milionów złotych, także to są spore pieniądze. Oczywiście chciałoby się więcej, zwłaszcza jeśli chodzi o te środki inwestycyjne. Chcielibyśmy mieć kolejny basen pełnowymiarowy, chcielibyśmy mieć jeszcze kolejne boiska, także będziemy, tak jak do tej pory czynimy, starać się czynić starania ku temu, żeby pozyskać środki zewnętrzne. Czeka na nas kolejna perspektywa, będziemy starali się też wnioskować o środki rządowe, środki ministerialne, także będziemy szukać różnych możliwości.
Czyli ten slogan Bytom wraca do gry jest przełożeniem na taką praktykę, słyszę z pana wypowiedzi taką codzienną, bo z jednej strony działające tutaj kluby, z drugiej strony infrastruktura, która się powiększa, podnosicie jakość infrastruktury i tym samym można powiedzieć, że poprzez sport staracie się podnieść także jakość życia mieszkańców.
Myślę, że ważne chyba jest też to, że w zarządzie miasta pracują ludzie, którzy dostrzegają potrzeby tego. No, nazwijmy to po imieniu, pan prezydent Mariusz Wołosz jest przecież byłym sportowcem, ja też jestem byłym sportowcem, sekretarzem miasta też jest osoba, która z wykształcenia nauczycielem wychowania fizycznego. No, mocno czujemy po prostu tą potrzebę. Z drugiej strony też doskonale rozumiemy, że Bytom ma swoje problemy i nie tworzymy jakichś miraży czy złudzeń o odbudowie potęgi klubów, które tu funkcjonowały i o tych sukcesach, które tutaj były osiągane przez choćby Polonię Bytom czy przez inne kluby. Wiemy, że to trzeba systematycznej pracy. Wiemy, że tu no, takie pójście na skróty nie tylko w sporcie zazwyczaj kończy się katastrofą i tworzenie jakichś wielkich drużyn, wielkich klubów, które na wielkich budżetach osiągają sukcesy, a te budżety po prostu są skonstruowane dosyć no, ryzykownie, to często się kończy katastrofą, tak również i w naszym mieście. Także spokojne, racjonalnie no, jakaś taka odpowiedzialność za to, co robimy z jednej strony, z drugiej strony wiemy, że oczekiwania mieszkańców są duże i chcieliby znowu oglądać te drużyny mistrzowskie, no ale no, trudno tu mówić o jakimś mistrzostwie, jeżeli nie mamy podstawowych rzeczy, czy nie mamy szatni dla dzieci, nie mamy boisk, mamy po prostu obiekty, które nadają się do zrównania z ziemią. Także z jednej strony duża determinacja, ciężka praca, ale racjonalne podejście do tego obszaru działania miasta. Przypomnę, że no, miasto to nie tylko rekreacja, to nie tylko sport, to nie tylko kultura fizyczna, ale mamy szereg innych zadań, które realizujemy, a mamy dosyć trudne czasy w tym momencie.
No właśnie, sytuacja gospodarcza nie sprzyja wielkim inwestycjom, rozpędzona inflacja, wzrastające ceny gazu, energii elektrycznej. Czy to wszystko również nie wpływa na podnoszenie kosztów obiektów, które są w zarządzie miasta?
Oczywiście ten problem dotyka nie tylko miasta Bytom, dotyka cały region, cały kraj. To, co się dzieje na świecie, to ma przełożenie na to, co się dzieje w naszym mieście. I rozmawiamy z samorządowcami z innych miast. Też jest taki moment zatrzymania, niepewności i na pewno te problemy z ostatnich miesięcy, czyli przede wszystkim ta inflacja i wzrost kosztów cen mediów, wzrost kosztów materiałów, usług budowlanych mocno no, determinuje działania bieżące i też musimy zweryfikować pewne nasze plany, zamierzenia, mając na uwadze gdyby niepewne czasy, tak. W tym momencie jesteśmy w trakcie realizacji boiska. Ja uważam, że mamy duże szanse, że ten obiekt skończymy w terminie, w zakładanych pieniądzach, środkach finansowych, mimo problemów. To też wynika z tego, że układa się dobrze współpraca z wykonawcą. I na tym etapie pracujemy intensywnie i chcemy, żeby to zadanie było zakończone w terminie, żeby spokojnie przebrnąć przez ten etap inwestycyjny. Jest to jak na możliwości naszego miasta duża inwestycja i chcemy, żeby była w odpowiedniej jakości, w bardzo wysokiej jakości i żebyśmy mogli w końcu ten obiekt udostępnić dzieciom, sportowcom, mieszkańcom Bytomia. To jest temat na dziś. Z tym tematem boryka się bytomski sport. Nadzorujemy te działania i jesteśmy zadowoleni z postępów tych prac.
Mówiliśmy o teraźniejszości, a jaka przyszłość? Co nowego planujecie Państwo jako samorząd miasta Bytomia w obszarze sportu?
No, czeka nas sezon grzewczy. Tu są pewne obawy, że wzrost cen może spowodować pewne ograniczenia w działalności obiektów użyteczności publicznej. To jest nie tylko nasz problem.
Powiedzmy tak spokojnie doczekać może końca roku. Planujemy kolejne tematy na przyszłość. Chcielibyśmy, tak jak mówię, marzymy o basenie krytym, pełnowymiarowym, nowoczesnym. Przypomnę, że nasz obiekt to jest obiekt zabytkowy, lata 30., tak jak i również stadion, czy to, co z niego pozostało przy ulicy Olimpijskiej, to jest obiekt z lat 30. wybudowanych jeszcze przez Niemców, także to prawie wiekowa tradycja, także to też musi się zmienić i to się zmienia. Chcemy równocześnie ustabilizować część sportową działania spółki, tak żeby była stabilność. Koszykarze chcą po tym awansie też, myślę, okrzepnąć w klasie rozgrywkowej wyższej. Hokeiści też myślą o awansie czy o grze w ekstraklasie. Na pewno piłkarze też bardzo intensywnie będą działać, żeby awansować o kolejny szczebel rozgrywkowy. Także chcemy zapewnić stabilizację finansową mimo trudności miasta. Czekają nas trudne miesiące, ale nie chcemy zatrzymać tego procesu. Być może będzie lekko spowolniony, ale nie odkładamy jak gdyby naszych planów na półki. Będziemy intensywnie poszukiwać środków i zakładamy, że kolejne inwestycje będą realizowane w mieście Bytom.
Jak widzimy, miasto Bytom dba o te wielkie sportowe tradycje. Staracie się namiarem pewnie możliwości samorządu wspierania sportu szeroko pojętego w mieście. Natomiast no też sytuacja jest pełna różnego ryzyka czy też niepewności, czy to gospodarczej, czy społecznej. Natomiast podsumowując, jakby pan ocenił sytuację Bytomia, tą sportową, jego konkurencyjność taką i w regionie, i w kraju?
Od kilku lat bardzo wysoko kwalifikujemy się w klasyfikacji współzawodnictwa sportowego dzieci i młodzieży w województwie śląskim. To jest drugie i trzecie miejsce na przestrzeni kilku lat. I to jak gdyby obrazuje ten nasz potencjał. Ten nasz potencjał to przede wszystkim ludzie. To pasjonaci, począwszy od zarządu miasta, od pana prezydenta, poprzez nauczycieli, trenerów, działaczy. I to jest chyba największy potencjał, że my osiągamy te wyniki sportowe, bo tych wyników sportowych mógłbym przytaczać bez końca. Tenis ziemny, judo, Piłka wodna, koszykarze, hokeiści, tenis stołowy. Chyba jesteśmy naprawdę jedynym takim miastem, gdzie w tak wielu dyscyplinach lekkoatleci, mimo braków bazowych, mimo braku pełnowymiarowego stadionu lekkoatletycznego, my osiągamy sukcesy również w lekkiej atletyce, w pływaniu. Także tych obszarów jest bardzo dużo. I tak jak mówię, to jest przede wszystkim zasługa ludzi, determinacji, pasji, zaangażowania i to jest jak gdyby według mnie największa wartość tego miasta. To są świetni ludzie, którzy świetnie pracują. Naszym zadaniem jest im tylko pomóc, stworzyć warunki. I tak jak mówię, ten sukces, ten medal jest ważny, jest bardzo ważny. Ja też jestem byłym sportowcem, trenerem i jest to istotne, ale ważne jest to, żeby ten sport no, zajął część życia tych młodych ludzi, żeby pełnił tą rolę profilaktyczną, żeby odciągnąć od tych wszystkich zagrożeń dzisiejszych czasów. To jest inwestycja po prostu.
Panie prezydencie, na koniec, czego panu życzyć, jeżeli chodzi tutaj o zajmowanie się sportem, rekreacją i turystyką w mieście Bytomiu?
Myślę tak, przede wszystkim spokoju, spokojnych czasów, bo wiemy, wywodzimy się ze sportu, żadne pójście na skróty nigdy dobrze się nie kończy, czyli systematyczna praca. My jesteśmy gotowi na taką systematyczną pracę, jeśli tylko nie będzie tych wszystkich zawirowań, bo te ostatnie lata są na pewno dziwne, trudne i ciężkie dla nas wszystkich. Jeżeli sytuacja się w jakiś sposób uspokoi, będziemy spokojnie pracowali. Ja myślę, że te cele będziemy powoli realizować. Jeżeli zdrowie dopisze, jeżeli będziemy też w jakiś sposób rozmawiać, komunikować się, bo jesteśmy otwarci do mieszkańców Bytomia, my uważnie się wsłuchujemy, jest istotne, spotykamy się z mieszkańcami, wsłuchujemy się w to, co oni do nas mówią. Teraz jesteśmy urzędnikami, ale nie mamy monopolu na wiedzę i jest istotne to, czego oczekują nasi mieszkańcy i to na pewno z atencją czynimy.
Panie prezydencie, bardzo serdecznie dziękuję za udział w naszym programie Sportowy Biznes i życzę wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Życzę wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.